Wyczekiwany przez mnóstwo osób społeczności Valoranta patch dziewięć kropka jedenaście w końcu wyszedł. A dlaczego tak wyczekiwany? No właśnie dlatego, że Riot w końcu zrobił coś naprawdę dobrego, czyli znerfił Neon. Postać, która jest w mecie od długiego już czasu i była niesamowicie mocna. Jej stuprocentowa celność podczas wślizgu i bunny hopowanie dookoła, tak że nie da się jej trafić w połączeniu z jej ultem, zdecydowanie to jest coś, na co nie da się grać. Szczególnie gdy faktycznie ktoś potrafi to w stu procentach wykorzystać. Ale przejdźmy już do tego, co się zmieniło. Zredukowana została siła jej wślizgu oraz overdrive'a, czyli jej ulta. Czas trwania umiejętności został zmniejszony aż o połowę, zamiast dwudziestu sekund trwa teraz dziesięć sekund. Liczba punktów ulta potrzebnych została zwiększona z siedmiu do ośmiu. Tłumaczone to jest tym, że chcą dać większą możliwość kontrgry przeciwko jej ultowi, dając potencjalne okno na wycofanie się. A także zmieniono celność podczas wślizgu, zamiast stuprocentowej celności zmniejszono do accuracy takiego, jak jest podczas chodzenia na kucnięciu, żeby nagradzać graczy za bliskie podejście do przeciwnika, ale jednocześnie żeby nie można było tego używać na długie dystansy. Ale żebyście sobie nie myśleli, to jeszcze nie koniec zmian. Riot uznał, że zmieni jedną bardzo ważną rzecz i wykorzystywaną w wielu sytuacjach po zaplantowaniu spajka – system pingowania. Zmienione zostały dwie rzeczy. Od teraz smoki będą blokować pingi, zatrzymają się one na smoku zamiast przechodzić przez nie tak jak to było dotychczas. Oraz pingi na mapie będą wyświetlane tylko i wyłącznie na minimapie. Tłumaczone to jest tym, że system pingowania został stworzony z intencją możliwości komunikowania się bez mikrofonu, ale były one wykorzystywane wykraczając poza jego pierwotne założenie, dając dużą przewagę w sytuacjach po zaplantowaniu spajka. Czyli mówiąc prościej, od teraz nie ma możliwości smokowania samego siebie i grania pod pingowanie spajka, aby potem móc w łatwy sposób skanować. Z takich większych zmian wprowadzone zostały jeszcze zmiany dla Vyse. Jej C, czyli te ciernie, zadają teraz dziesięć obrażeń na tick podczas chodzenia, czyli prawie dwa razy więcej. Spowalnia graczy podczas używania umiejętności takich jak Dash Jett oraz zwiększona zostaje szybkość wyekwipowania jej flasha po użyciu.